Za nami 80 lat, przed nami jeszcze więcej.
To jest dla mnie ogromny zaszczyt i przyjemność, że będąc dyrektorem tego instytutu mogę ten dzisiejszy dzień jubileusz świętować razem z wami.
Zobaczcie, co robi z nami nauka.
Życzymy kolejnych 80 lat i więcej innowacji, rozwoju i sukcesów.
Gratulacje, wyrazy uznania, ale także podziękowania za to wszystko, co przez te 80 lat zrobiliście dla polskiej nauki i dla rozwoju polskiej gospodarki.
Bo przyszłość nie dzieje się sama. My ją projektujemy.